Sztuczna inteligencja właśnie wykonała kolejny krok. W ramach projektu Beyond szwedzka firma Saab wspólnie z niemieckim startupem Helsing przetestowała system AI o nazwie Centaur, który samodzielnie pilotował myśliwiec Gripen E. To nie był zwykły test w symulatorze. AI weszło na pokład prawdziwego samolotu i wykonało manewry w powietrzu, symulując walkę powietrzną w warunkach poza zasięgiem wzroku. Według Helsinga system Centaur przyswoił 30 lat doświadczenia pilota w tydzień, ucząc się taktyk i podejmowania decyzji w czasie rzeczywistym. AI analizowało sytuację, śledziło cele i inicjowało działania, które wcześniej wymagały ludzkiego refleksu i instynktu. Choć wynik starcia z doświadczonym pilotem Gripena D był nierozstrzygnięty, wniosek jest jasny. AI w kokpicie to już nie teoria. To fakt, to przełom technologiczny i strategiczny. Po raz pierwszy AI prowadzi operacyjny myśliwiec bojowy publicznie, bez ukrywania szczegółów. Jesteśmy świadkami nowej ery w wojsku, lotnictwie i bezpieczeństwie. Pytanie brzmi, czy człowiek i AI będą partnerami czy rywalami na niebie?